Marek Monikowski gdyby na świecie nie było bajek gdyby na świecie nie było bajek czerwony kapturek byłby czapką tylko królowa śniegu byłaby bałwanem a słowo Krasnal zupełnie by znikło. Gdyby na świecie bajek nie było, Kopciuszek pewnie zostałby chłopcem, A czarownica staruszką miłą, Której nie w głowie loty na miotle. Gdyby nie było bajek na świecie, Żaden by kocur w butach nie chadzał, Nikt by nie jeździł w złotej karecie, A smok by ciągle lody zajadał. Złotej by rybki nie złowił rybak, nikt by królewny w wieży nie zamknął. Byłoby smutno i nudno chyba, gdyby nam nagle bajek zabrakło. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.